O blogu? Oj, myślałam, tak. Będę pisała o ubraniach, o pokazach. To wszystko jest bardzo ciekawe, naprawdę. Jeśli mi starczy czasu, to zabiorę się za taki projekt z pewnością. Nie, to są jakieś głupie żarty, w życiu tego nie będę robiła.
Właśnie dużo sarkazmu.
Strasznie próżne zajęcie, w życiu tego nie będę robiła. Ostatnio rozmawiałam na telekamerach z Maćkiem Musiałem i mówię, nadal szukasz dziewczyny? On mówi, no, że nadal szuka. Ja mówię, no zobacz, a ta, która tam śpiewa, on mówi, nie, no dała mi kosza. Ja mówię, no a zobacz tamta, ona ma ten program, znaczy ona ma bloga o modzie, jest przecież piękna, zaradna. <clears throat> I tam mu wymienia, on mówi, o nie, błagam cię, przecież ona zarabia pieniądze na swojej próżności. No co mówię, Maciek, ile ty masz lat? On mówi, 21. Ja mówię, człowieku, ty szukasz żony czy dziewczyny do zabawy? W każdym razie to jest zarabianie pieniędzy na próżności, ja się z tym zgadzam.